Teraz jak y, objedziesz, to i, i tak będziemy jechali kosić.
No tak, ale tutaj będzie trzeba potem jeszcze popryskać, tak?
No ten, no ten, ten taki pasek. To pasek już jadę zaraz.
Tak, ale nie, ja mówię, że jak wyrośnie, to w międzyczasie tu jeszcze by trzeba było pryskać, tak?
No.
No.
Ale tam też trzeba ten. Kosić.
Tak, tak, no to priorytetem jest oczywiście koszenie. On tutaj jak teraz skończy, to ja go od razu tam wezmę. I on tam będzie sadził dwudziestka czwórka. Soję. Ty wiesz, jak, jaki ten nasz nowy traktor jest upierdzielony?
Trzeba go umyć.
Przydałoby się.
Wiesz, Łukasz, że mamy karchera?
Tak, kupiłem mu, bo tak marudził, że mnie szlak trafiał.
Rozumiesz, żałował mi pięć tysięcy euro.
Wyobrażasz sobie tyle pieniędzy na jakieś gówno, kurde, z którego sika woda?
Ale co tam, że, co tam, że y, traktory chodzą po dwieście tysięcy, a on żałował pięciu tysięcy, nie? Dobra, przyspieszasz ten czas, cholerny?
Już, bo ja muszę obserwować cenę jednocześnie. Ty, baranie!
Znaczy, ja wiem, ale chodzi mi o...
Załadowałeś te, y, te, ten soję na pociąg?
No? Znaczy nie, jeszcze nie.
Nie, ja, kurwa, pustym pociągiem pojechałem. Po chuju fest.
Ty idioto.
P- Idioto, no ja myślę, że to jest załadowane, kurde, no. Mówiłem ci, załaduj to na pociąg.
Wiesz, mam tylko zawieźć do pociągu.
Mówiłem ci, załaduj to już na pociąg.
To czemu się nie patrzyłeś, czy jest, czy nie?
Nie wiem, po prostu myślałem, że jest i rura, kurde.
Ty idioto.
Po kichawie i rura, kurde.
To teraz cofaj.
Dobra, gramy w C S A.
Do przodu jadę, tam będę cofał.
Jeszcze tam było siedem minut przed chwilą.
pięćdziesiąt cztery tony prawie. Skąd ty, ty się wziął?
<laughs> Tutaj ten, gadam z, gadam z gościem, żeby nam dał wyższą cenę.
Mhm, na pewno. Dobra, ee, przyspieszam i obserwuję. Im szybciej skosimy, tym lepiej. Stary, zaraz rekord będzie soi, kurde, nie? Nie no, może rekord nie, do rekordu jeszcze daleko, ale... Ale cena jest fenomenalna.
Dobra, wyrosło.
Dobra, to ja sprzedaję, bo to, bo to stanęło, nie? Raczej nic już więcej z tego nie będzie. Za tysiąc siedemset, patrz, idzie. Idzie, lordzie. osiemdziesiąt tysięcy mamy na plusie, a zyskaliśmy w ogóle dziewięćdziesiąt jeden i pół tysiąca.
Ty, gdzie jest ten?
Dziękuję.
Ten duży, a tutaj jest. Yy, dupa.
Co?
Trzeba ten. Yy, orać.
Słabo.
Jadę szybko tym traktorem po orkę. Aha, soi nie mamy, nie?
Chyba nie.
No, a za soję jest kurde taka cena, że się w pale nie mieści.
Ile?
tysiąc sześćset osiemdziesiąt pięć.
Lol.
Nie, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt osiem, prawie tysiąc siedemset. A rekord był tysiąc siedemset osiemdziesiąt. I zakończył pracę.
Co tam mam siać?
Yy... Czekaj, bo ja chyba gdzieś zapisywałem, czy nie? Żeśmy teraz wszędzie co innego posiali? Tak, czekaj, na dwudziestej czwartej soja.
To jest soja teraz.
No, no.
Już przygotowana.
A przeleciałeś może tutaj tym małym opryskiwaczem?
Nie.
To weź przeleć, bo zapomnimy, kurde.
Jeszcze.
Przyspieszam czas. Jadę ten... Dopełnić tutaj opryskiwacz. Yy, trzeba kupić, czy co? Czy masz tam?
Hmm?
Masz tam do, do napełnienia, czy trzeba kupić?
Co mam?
Palety do napełnienia.
Tam jeszcze były.
Ile zostało?
Jakieś półtora.
Aha. Dobra, czyli na następny raz już trzeba będzie kupować. Jak skończysz lać, to pojedź tym spryskiwaczem od razu pod dwudziestkę czwórkę, bo tylko tam już trzeba będzie polać.
No. Nie, tam już jest polane.
Ale na następny raz.
A, a, a tutaj już jest na full?
Tak.
Co?
Tak, tu już będzie koszenie.
To już możesz przy, przyspieszać.
Dobra. Ty, a gdzie jest soja? Aha, soja jest na dwudziestej czwartej, no to dupa. Czyli nawet jeśli tutaj wyrośnie, to nic z tego nie... nie będzie. Na złym polu posadziliśmy soję. No, już spada. Czyli gdybyśmy teraz chcieli, to jeszcze by się dało, opłacało to sprzedać, a tak to to niestety. Co my tu działamy? Ten tutaj robi to. Ten tutaj kończy to.
A my co robimy? My się opieprzamy. Ile my czego mamy? Eee... Teraz ja bym posiał pół na pół rzepak z soją, bo jeżeli trafi się jakaś cena, to my musimy zarobić, kurde.
Mhm.
Czyli... Tutaj damy rzepak. Ja już puszczam, żeby on leciał. Aczkolwiek on go chyba dogoni, kurde. Dobra, to ja... Co on tam, kurde, taki pasek zostawił? Ja pierdzielę. Już trudno, niech jedzie. Później się to poprawi. No, menda pieprzona, no. Tam zaraz ten duży powinien skończyć, to musisz wziąć tego dużego i go tam poprawić, nie?
Mhm. Ale to trzeba tym właśnie, mam, tym właśnie małym poprawiać.
Małym, a nie dużym?
No, nie.
A wcześniej mówiłeś chyba, że, że małym jest za dużo do, do, do poprawiania.
To polecę tym dużym.
Możesz spróbować, bo będzie szybciej, nie? Aczkolwiek taki mały paseczek to już bym sobie odpuścił, kurde. Dobra, pierdzielę to, wiesz. Już nie będę czekał, aż ten idiota skończy to. Jak duży skończy, to od razu powiedz.
Mhm.
Bo trzeba będzie przepiąć, kurde, na ten siewnik, bo tym czerwonym to jest masakra. E, wiesz, że zrobiliśmy lipę, bo trzeba było zaorać dwudziestkę czwórkę, a my żeśmy tego nie zrobili.
No właśnie widzę teraz.
Więc kurde. Robiłem dzisiaj misję jedną.
No i?
E, dostałem za nią trzydzieści pięć za misję i chyba dziesięć czy tam prawie piętnaście za, za premię czasowa.
Mhm.
No i spłaciłem kredyt czterdzieści tysięcy po prostu, nie? I mamy obecnie czterdzieści tysięcy jeszcze.
Mhm.
Ha, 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 ha. Good joke.
Co robisz?
Ej, pryskam.
A na, a na coś tam jest zapotrzebowanie.
Mhm, na pszenicę. Tylko że cena jest y, gorsza niż w niektórych punktach.
No.
Takie zapotrzebowanie, że um, by się nie zesrali czasem. Dobra, przyspieszam czas już, ale weź tam zerkaj na ten, na cenę rzepaku, bo coś rósł dobrze. Pytanie tylko, jak dobrze. Dobra, jeszcze raz damy chyba soję wszędzie, kurde, bo... Bo soja schodzi na bieżąco praktycznie, nie?
Bo teraz to, co zbierzemy, to generalnie my to sprzedamy od razu. Bo jest dobra cena jeszcze. W jednym punkcie. No, jak skończysz, to odstaw i, i potem leć opryskuj ten. Tą piętnastkę, nie?
Mhm.
<clears throat> Dobra, ja muszę podjechać dużą teraz a, przyczepą. Wysypać wszystko do końca i kurde jechać to sprzedać, zanim ta cena spadnie. Ty zaraz też będziesz musiał ze mną podjechać, bo to na dwie na przyczepy będziemy musieli, bo to nie jest w pociągu.
A, na dwie?
No, no, no.
Ja wsypuję do małej.
Dobra, dobra. Zapełnij na maksa. Ja tu odjadę dalej, żeby temu chujowi nie przeszkadzać. I już jedziemy. Bo ty jeszcze do silosa chyba nie wsypywałeś, czy wsypywałeś?
Wsypywałem.
Aha, dobra, to najwyżej z silosa sobie dopełnię. Dobra, tak powinno być dobrze. Najpierw ja podniosę i potem ty wtedy możesz, nie zacząć.
Już, już, już tam jesteś?
No, dawaj, dawaj, podnoś.
Jak mnie tu nie było.
No i super. pięćdziesiąt jeden tysięcy. Nie, weź jednym, jeden z traktorów czerwonych, yy, znaczy w sumie to jeden tylko został.
No.
Nie wiem, gdzie on jest i przepnij go pod yy, pług ten trzymetrowy.
Czemu trzymetrowy?
No a pod który? Pod ten duży chcesz?
No.
No raczej. Weźmiesz to już na raz, czy nie?
Chyba tak. Jak na, na styk.